Witam Was dzisiaj w ten piękny sobotni poranek. Dzisiaj zaczynam dzień od testowania tej nowej kawy, którą wczoraj kupiłam. E, przeczytałam, że jest tutaj osiemdziesiąt procent ziaren arabiki z Brazylii i dwadzieścia procent jakichś ziaren kawy z Wietnamu, ale zapomniałam, jak się nazywają. Więc dzisiaj będzie wielkie testowanie. Podobno jest lekko słodka, wszystko ma takie um, na połowę, nie jest kwaśna, bo podobno nordyckie podniebienia kwaśnej kawy nie lubią, więc idealnie dla mnie. Jeżeli chodzi o zapach, to ta kawa pachnie jak taka zwykła kawa familijna z zwykłego sklepu. Do naszego zjazdu do Polski zostało osiem dni, a ja już myślę tylko i wyłącznie o tym, w czym będę piła kawę i jaką będę piła kawę, bo nie mam tam kawiarki. Więc pewnie znowu będę zmuszona pić zwykłą rozpuszczalną. A czy wiecie, że zwykłe rozpuszczalne kawy w większości przypadków, bo pewnie nie wszystkie, są robione z najgorszej jakości ziaren? Najlepsze ziarna jakościowo są w kawie po prostu takiej pełnoziarnistej, bo wiadomo, otwierając paczkę, widzicie, jak te ziarna wyglądają. Te średniej jakości to jest kawa mielona, a kawa rozpuszczalna to są najgorsze jakościowo ziarna kawy, jakie tylko mogą być, które się nie nadają do niczego. One są po prostu mielone, przetwarzane kilka razy. Pyk! Kawa rozpuszczalna. Przyszliśmy oglądać buty dla Nadi. Patrzcie na to. To są najpiękniejsze buty, jakie w ogóle tutaj znalazłam. Chociaż te fioletowe też są piękne. Ten but to jest, to jest ogromna porażka.
Nie, dla mnie nie.
<laughs> Tak, jest brzydki.
Nie.
Nie.
<laughs> Tak.
Nie. Ładny jest, co?
Tak.
Mi się podoba. Tu dociąga.
Wyczytałam ostatnio na Facebooku, że dzisiaj na Fyllingsdalen będzie ciężarówka Coca-Coli. No i oczywiście musiałam pojechać, dlatego że była wzmianka o tym, że zbierają pieniądze na cele charytatywne. No i oczywiście pojechaliśmy i wyglądało to tak, że była ciężarówka, Mikołaj, można było robić zdjęcia. Był specjalny stolik do losowania różnych nagród za darmo. Tam była bardzo długa kolejka, kręciło się takim kołem i każdy mógł coś wylosować. My wylosowaliśmy dwie gorące kawy albo herbaty w Egonie. Możemy sobie iść odebrać.
I był jeszcze specjalna taka budka, gdzie za piętnaście koron można było sobie kupić takiego ala hot doga. To jest taki tutejszy norweski hot dog, czyli pita. W pitę jest schowana parówka i na to jest sos. To jest norweski hot dog. I do tego była puszka Coca-Coli i właśnie wszystkie te pieniądze leciały na mm, szczytny cel. I tutaj jest, u nas jest Blik, tutaj jest Vipps. No i na tej budce był taki wielki właśnie szyld Vippsa, kod Q R. No i żeby zapłacić, trzeba było po prostu zeskanować ten kod Q R telefonem, zrobić szybki przelew i podchodziło się właśnie do tej budki, pokazywało się panu telefon, że zrobiło się przelew i oni tam wam dawali jedzenie i właśnie tą kolę. Mniej więcej tak to wyglądało. Później poszliśmy jeszcze do galerii na szybkie zakupy. No i w sumie tyle. Chciałam jeszcze jechać na Julemarket, ale oczywiście plany się jak zwykle pokrzyżowały. Z okazji dzisiejszych Mikołajek postanowiłam kupić sobie sama prezent. I kupiłam sobie włóczki skarpetkowe. Tutaj mam włóczkę Drops Fabel i ja sobie kupiłam dwie te włóczki właśnie na skarpetki takie dla siebie. Chociaż z doświadczenia wiem, że tej włóczki mi jeszcze zostanie na inne skarpetki dla Nadi. I kupiłam włóczkę typowo właśnie na skarpetki Nadi. To jest, to jest włóczka Fiesta i bardzo mi się właśnie też spodobała. W ogóle byłam dzisiaj w nowym sklepie włóczkami, który nie tak dawno otwierali, także cieszę się, że udało mi się tam być. I Nadia wybrała mi również taki licznik rzędów. Jest bardzo fajny. Zakładam sobie go tutaj na kciuka, jak robię, i po każdym rzędzie po prostu klikam. Jest super wygodny. Tyle tylko, że Nadia nie spojrzała i zobaczcie, jaki on jest porysowany. No trochę niefajnie, ale spełnia swoją rolę jak najbardziej. Przy okazji szybki update skarpetkowy. Mam tutaj około dwudziestu ośmiu centymetrów, nie wiem, mierzę sobie tutaj co chwilę, pilnuję tej długości. I ja zaczęłam już powoli zwężać tą skarpetkę. Tutaj jest ściągacz. Ściągacz jest wąski, ale on się też rozciąga, żeby tutaj dobrze trzymało. Później jest szersza część. Teraz leciuteńko zwężyłam, ale kostka i stopa jest dość wąska, więc chciałabym to tutaj zwęzić, żeby to wyglądało tak, jak ma wyglądać. Mam nadzieję, że te skarpetki będą dobre, bo jeżeli nie będą dobre, a one na sto procent nie będą dobre, bo ja jeszcze nie zrobiłam odpowiedniego rozmiaru skarpetek, także może być różnie.
Na sam koniec pokażę Wam też buty, które wybraliśmy Nadi. Kupiliśmy jej te brokatowe, które Wam pokazywałam, że są takie ładne, one są super ciepłe, więc jeżeli będzie zima i śnieg, to będą idealne. A na taką pogodę jak dzisiaj, gdzie było dziewięć stopni, no to wybraliśmy jej takie Skechersy, takie ładne. Ma jeszcze takie jedne, tylko białe, ale tamte są schowane na następny rok, a na teraz kupiliśmy jej właśnie takie, takie różowe. Myślę, że będą całkiem fajne. Kupiliśmy jej dwie pary tych butów i zapłaciliśmy za nie tysiąc sto koron i ona na każdy sezon potrzebuje minimum czterech par butów. Także wydatek na same buty niesamowity, no ale tak to jest z dziećmi. Jest niedziela rano, idę do pracy, mam tutaj kawę wymieszaną z czekoladą i tutaj mam dwie kanapki na szybko, bo za parę minut muszę wychodzić. Oczywiście żółty ser i dżem truskawkowy to jest najlepsze połączenie na świecie.
No pani nie ma panta?
Dzisiaj mamy wtorek, a ujęcia, które widzieliście przed chwilą, były nagrywane w sobotę i niedzielę. Um, nie opublikowałam tego na czas, dlatego postanowiłam jeszcze dzisiaj dograć e, dalszą część tego filmu. Ogólnie wiedziałam, że nagrywanie codziennych vlogmasów będzie bardzo trudne, natomiast nie sądziłam, że aż tak. I tu nawet nie chodzi o to, że trzeba codziennie nagrywać, codziennie montować, choć wiadomo, że to też jest dość uciążliwe, no bo trzeba to robić pod presją czasu i nie mam czasu przerzucać tych wszystkich plików na komputer, usiąść przy tym tak jak zwykle, dobrać odpowiednią muzykę i inne rzeczy i się pobawić troszeczkę tym programem, tylko montuję wszystko na telefonie, no tak troszeczkę na kolanie, żeby tylko było, co nie do końca mi odpowiada. Ale bardzo ważną rzeczą, którą chciałam dodać, jest też to, że zwyczajnie nie dzieje się w naszym życiu aż tyle rzeczy, które można by opublikować i które, którymi w ogóle chciałabym się dzielić, bo wiadomo, że też nie będę latała z kamerą ze wszystkimi domownikami, e, nagrywała, co tam się u nich działo danego dnia, e, no bo też nie na tym to polega. To, co tutaj widzicie, to jest tylko maleńki jakiś taki urywek tego, co rzeczywiście ma u nas miejsce.
E, dlatego tych rzeczy nie ma aż tak dużo i też nie chciałabym na przymus tych filmów przedłużać, dlatego nie wiem, czy uda mi się teraz nagrywać te filmy tak z dnia na dzień. E, mam nadzieję, że w miarę możliwości tak, ale chciałabym też przetestować nowe możliwości. Chciałabym się przede wszystkim nauczyć kolorowania filmów, bo tego jeszcze nie robiłam nigdy, a bardzo bym chciała. Nie wiem jeszcze, czy będę pracowała na gotowych lutach, czy będę je tworzyła sama. W każdym razie chciałabym zobaczyć, czym to się je, jak to wygląda i czy w ogóle jest to fajne i czy to pasuje do mojego kontentu, konceptu. Więc chciałabym na to też poświęcić troszeczkę czasu. I co? I kolejną kwestią jest też to, że nie wszystko w życiu jest kwestią organizacji, bo to, że ja sobie zorganizuję swój czas i zorganizuję sobie wszystko i sobie wszystko zaplanuję, nie oznacza, że moje dziecko będzie miało dokładnie te same plany na ten dzień. Liam przez ostatnie dni był na tyle marudny, że nic się przy nim nie dało zrobić, dosłownie nic, nawet obiadu, nic. Więc też graniczyło z cudem jakiekolwiek nagrywanie i wrzucanie Wam tutaj tego, że znowu nie zjadłam śniadania, znowu nie zrobiłam obiadu, znowu jest nieposprzątane i jest brudno. Jedyne co zrobiłam, to wyszłam na dwór na spacer, więc to też po prostu pominijmy. Mm, ale już niedługo, bo w niedzielę rano lecimy do Polski i myślę, że tam się będzie działo troszeczkę więcej, chociaż poprzednio też miałam plany, żeby w Polsce nagrywać i uwierzcie mi, że działo się tak dużo rzeczy i to było wszystko na tak wariackich papierach, że ja nic nie nagrałam, bo nie miałam czasu tego nagrywać. Cały czas byłeś, byliśmy w biegu i to też jest związane z tym, że mieszkamy sobie tutaj, do nas tutaj nikt nie przyjedzie, ale kiedy my pojedziemy do Polski, to też nikt do nas nie przyjedzie, tylko każdy dzwoni, a przyjedź do nas, a przyjedź do nas, a u nas nie byłaś, a dlaczego nie przyjechałaś, a dlaczego ty nie przyjechałaś, przyjechałeś? Jakby hello? Czy samochód i samolot lata tylko w jedną stronę? Nie. Więc dlaczego ja mam marnować swój czas na te wszystkie przejazdy, dojazdy do tego, do tego, do tego, załatwianie milion rzeczy, a wy nie potraficie ruszyć tyłka, żeby przyjechać do mnie. Już nie mówię tutaj o Norwegii, przyjechałam do Polski, a wy dalej do mnie nie przyjedziecie, tylko chcecie, żebym ja do was przyjeżdżała. Nie będę tak jeździć tam i z powrotem, bo to jest po prostu marnowanie czasu. Wystarczy, że już poświęciłam swoje pieniądze na dojazd do Polski i ogólnie podjęliśmy z mężem decyzję, że to będą już nasze ostatnie święta w Polsce. Dlatego, że jest to po prostu dla nas uciążliwe, nie tylko finansowo, ale też po prostu psychicznie i fizycznie. Latanie z małym dzieckiem, w ogóle mi się to nie uśmiecha. Też chcielibyśmy spędzić święta tutaj, chcielibyśmy tutaj spędzić Sylwestra. I jeżeli ktoś ma życzenie, to oczywiście może nas odwiedzić, ale my nie mamy zamiaru do tej Polski zjeżdżać w kółko, no bo tak jak mówię, to są koszty i to nie są koszty tylko Z naszej strony, to znaczy tak, wiadomo, że jak my zjeżdżamy, no to my musimy sobie wziąć wolne w pracy, musimy sobie wzi- musimy jeszcze mieć to wolne w pracy, musimy je trzymać cały rok, nie jechać nigdzie na wakacje, żeby trzymać to wolne w pracy właśnie na e, takie wyjazdy do Polski. E, musimy, e, wiadomo, przy tym sobie odmawiać wakacji i innych urlopów w ciągu tygodnia, których Wy normalnie sobie nie odmawiacie. Musimy kupić bilety, które są super drogie, walizki, które też są super drogie. Przyjeżdżamy do Polski i wszystko sobie trzeba kupić. Ja co przyjeżdżam, to nigdy moich rzeczy nie ma. Nie mam szamponu, nie mam się czym umyć, nie mam nawet pasty do zębów, wszystko muszę kupić od nowa. Potem się okaże, że w ogóle połowę ubrań mi zginęło, bo nie wiem, co się z nimi stało. Mm, były w praniu, nagle nie ma, yy, po prostu wyparowały. Nie wiem, czy ktoś je zabrał, czy przełożył do innej szafy. Nie mam pojęcia, co się z nimi stało. Więc y, potem jest akcja, gdzie są moje ubrania. Y, później w ogóle y, muszę sobie kupić swoje jedzenie sama. Y, muszę sobie wszystko ogarnąć, wszystkie rzeczy. Za to jak do nas ktoś przyjeżdża, to w zasadzie co? Wszystko ma na tacy. Podstawione pod nos. Nic nie musisz kupować, bo my wszystko Ci zapłacimy. Także wiecie, o co chodzi, nie? Wy zapraszając gościa za granicę, myślę, że ci, którzy mieszkają, wiedzą, jak to jest, że e, ci, którzy przyjeżdżają za granicę, no to em, dajemy po prostu od siebie wszystko, tak? E, za wszystko płacimy, żeby ktoś miał fajne wakacje, za to my jak przyjeżdżamy do Polski, no to to jest dla nas ogromny koszt, bo nam nikt za nic nie płaci. Bardzo często jest jeszcze tak, że każdy na Ciebie patrzy, jakbyś po prostu, nie wiem, miliony kokosy zarabiała tutaj za granicą i jakby Cię było stać po prostu na wszystko, jakbyś był milionerem po prostu. Więc to też jest kolejna kwestia do omówienia na jakiś po prostu dłuższy filmik, e, nie wiadomo co. Em, właśnie to, że ludzie uważają, że osoby mieszkające za granicą to są po prostu milionerami. Może gdybym mieszkała tutaj, w zasadzie nawet nie mieszkała, może gdybym przyjechała tutaj sama ja albo mój mąż, em, nie mielibyśmy dzieci, pracowalibyśmy tutaj y, dniami, nocami i weekendami i świętami, e, jedlibyśmy konserwy z puszki, które przywieziemy z Polski i wszystkie pieniądze odwozili do Polski, żeby tam je wydać, to być może coś by z tego było, ale my tutaj żyjemy normalnie, my nie oszczędzamy na jedzeniu, my kupujemy wszystko, na co mamy ochotę. I jak mam ochotę sobie kupić sushi za, za pięćset złotych, to idę i sobie kupuję sushi za pięćset złotych. Jak mam ochotę sobie zjeść kebaba, to idę i sobie zjem kebaba, nie wiem, z renifera, z wieloryba, z nie wiadomo czego. Nie oszczędzam na jedzeniu. Bardzo często jest tak, że na ubraniach też nie oszczędzam. Więc jak ja pojadę do Polski, to, to nie jest tak, że ja mam po prostu furę pieniędzy, mnie na wszystko stać, na wyjazdy, tu, tam, siam. Um, nikt, nikt nie bierze pod uwagę tego, że dla mnie to są ogromne straty. Więc to będzie nasz ostatni zjazd do Polski e, na święta. Kolejnych świąt nie planujemy, chyba że naprawdę się coś zmieni, że naprawdę uznam, że okej, chcę zjechać do tej Polski, chcę po prostu y, spędzić święta z rodziną. Nie wiem, czy taki moment nadejdzie, powiem szczerze, Ale być może, być może mi się tutaj dobrze żyje. Mi się dobrze żyje samej. Nikt mi się tutaj nie wtrąca, nikt mnie nie denerwuje, nikt w ogóle nie ten. Mam tutaj fajnych znajomych, z którymi mogę sobie wyjść. Niczego mi tutaj nie brakuje. Być może zabrzmi to dziwnie, ale ja nie jestem osobą, która tęskni za rodziną. Mi to jest po prostu obojętne. Podobno osoby z A D H D tak mają. Nie wiem, czy to rzeczywiście ma jakiś związek, ale podobno wiele osób tak ma, że właśnie nie tęskni. Ja w ogóle nie czuję uczucia takiej tęsknoty za czymś czy za kimś. Także dla mnie jest to o wiele łatwiejsze. No, także to chyba tyle. Nie wiem, czy będą vlogmasy codziennie. Postaram się, żeby były, ale nie chcę tego robić tak na przymus i nie chcę po prostu montować tych filmów tak, żeby to tylko było, bo ja lubię czasami się tym filmem pobawić, żeby sobie pododawać różne efekty i tak dalej, i tak dalej. Zawsze coś można z tego wyciągnąć, zawsze można się czegoś nowego nauczyć. Ja bardzo się staram czegoś nowego uczyć, żeby te filmy były fajniejsze i tak dalej. Powoli przełamuję swoją barierę nagrywania w miejscach publicznych. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale zaczęłam już nagrywać w miejscach publicznych. I do tej pory było tak, że jak nagrywałam, to tak, żeby nikt na mnie nie patrzył i nikt w ogóle nie zwracał uwagi. A teraz to już mi jest to w sumie bardziej obojętne, nie? Już nie mam takiego, że wiecie, wyjdę sobie z, ze znajomymi i nie nagrywam, bo jestem ze znajomymi, albo jestem w miejscu publicznym i nie nagrywam. No nie, no już bardziej tak staram się jednak e, coś zmieniać, żeby, żeby się tak nie wstydzić, bo, bo wiem, jak ludzie czasami reagują, no ale już, um, już się przemogłam parę razy i mam nadzieję, że pójdzie to w dobrą stronę. I to chyba tyle, co wam miałam powiedzieć w tym filmiku. Taka, taka wstawka, żebyście po prostu wiedzieli, o co chodzi. To nie dlatego, że już mi się, nie wiem, znudziło nagrywanie, czy po prostu odpuściłam. Nie, nie odpuściłam, nie odpuszczę. Choćbym miała nagrywać ten filmik dla jednej osoby, to i tak będę to robić. I, i choćbym tą osobą miała być ja, to też będę to robić. Także nie odpuszczę. E, I to by było chyba na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i że filmy z Polski być może bardziej Was zainteresują niż te tutaj z Norwegii.